Trzydziestopięciolecie Muzeum Karykatury imienia Eryka Lipińskiego w Warszawie to chyba świetna okazja, aby ukazała się wielka, opasła wręcz pierwsza tego typu publikacja Leksykon polskich artystów karykatury. Tę książkę Kwadrans Kultury przegląda na początek. To bardzo wyjątkowa rzecz, ponad dwieście pięćdziesiąt haseł, nie tylko biogramy artystów, ale również ich ilustracje, no bo skoro o karykaturze mowa, to nie może być inaczej. Sprawdźcie więc, jak tworzyła się ta historia polskiej karykatury, ludzi, którzy sprawiają, że wpadamy w dobry nastrój.
Zazwyczaj, kiedy znajduję się przed kamerą Kwadransa Kultury, zachęcam Państwa do odwiedzenia muzeum i zwiedzenia kolejnej wystawy. Dzisiaj chciałbym zarekomendować Państwu dzieło niezwykłe, perełkę wydawniczą. Jest to z dawna oczekiwany leksykon polskich artystów karykatury. Na ten leksykon artyści karykatury i miłośnicy dobrego humoru czekali od co najmniej trzydziestu pięciu lat, czyli od momentu założenia muzeum. I moją ambicją było te marzenia i oczekiwania spełnić. Leksykon zawiera biogramy ponad dwustu sześćdziesięciu artystów karykatury, którzy tworzyli od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego do chwili obecnej. W najbliższej przyszłości będzie przygotowany drugi tom leksykonu. Będzie to leksykon zawierający nazwiska i biogramy artystów, którzy tworzyli do czterdziestego piątego roku. Warto więc zajrzeć do Muzeum Karykatury, żeby nabyć ten rarytas wydawniczy. Jest on wydany w niewielkim nakładzie, także należy się śpieszyć.